Damian Skarżyński przedstawia projekt X COM. Sezon drugi, epizod czwarty. Pod tytułem Przyjemny trening. W rolach głównych wystąpili kapral Kinga Gromadzka, szeregowa Magdalena Cuk, szeregowa Jadwiga Wszołek i szeregowy Grzegorz Pyziak. Witam w kolejnym odcinku, już chyba czwarty odcinek serii. Mm, co myśmy tu ostatnio robili? Eee, nawet nie wiem. Aha, było, było ten zestrzelony statek, który wysprzątaliśmy w, w lesie.
Dowódco, na hologlobusie śledzimy kilka zgłoszeń porwań. Ustalam współrzędne.
Dobra, mamy do wyboru teraz znowu prowadzenia i trzy misje. Pierwszą misją jest no, e, średni poziom trudności i nowy żołnierz wsparcia. Bardzo wysoki poziom, najwyższy, trzeci, trzeci stopień paniki i dwieście. No to pojedziemy tam, gdzie największa panika, bo jest fajna nagroda. E, tylko minus jest ten, że będziemy mieli pierwsza z trudnych misji przed nami, ponieważ bardzo wysoki poziom trudności na czterech żołnierzach może być problemem. No ale dobra. Zobaczymy, co da się zrobić. To będą może same sektoidy, więc jakimś cudem damy radę. Kto pójdzie na tę misję? Proponują nam wysłać same kobiety. Mm. Na chwileczkę wyłączymy szeregową Jadzie i zobaczymy, kogo tam byśmy mogli wysłać. Aha, nie mamy snajpera. Ponieważ, wow, aż trzech assaultów mamy. To Jadwiga pojedzie z nami. Mm, zapowiada się ciężka misja, wam tylko tyle mogę powiedzieć. Bo mając do dyspozycji zaledwie yy, dwóch takich mobilnych żołnierzy i reszta bardzo agresywnych żołnierzy, jakimi są asolci, którzy walczą na krótką odległość, może być ciężko. Ale zobaczymy, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Mm. No to jedziemy na tę misję. Będzie ciężko, ale damy radę. Grunt, żeby nam nie wyskoczyła cała ósemka od razu, bo jak nam wyskoczy cała ósemka od razu, to będzie problem.
Cel misji w polu widzenia. Lądujemy.
Miejscem kolejnej operacji są Chiny. Odebraliśmy komunikat o aktywności obcych na terenie dużej metropolii. Lećmy tam i zlikwidujmy wszystkich nieprzyjaciół.
Dobra, to była najwyższa... Ale z drugiej strony mamy bazę w Chinach, więc tutaj wcale nie musieliśmy jechać. Tak się zastanawiam. Ciekawe, czy kraj, w którym mamy bazę, może odejść z tego, z X COMa. Jestem bardzo ciekawy. <laughs> Nigdy tego nie sprawdziłem. Eee, ale chyba może być, być odejść. To to wie. <laughs> Dobra, jedźmy na tę misję. Już, już nie gadajmy, nie przytrzymujmy wam tutaj czasu waszego i mojego.
Gru...
Tu Wielkie Niebo. Sztab, zgłoście się. Zespół uderzeniowy dotarł do S D. Proszę o pozwolenie na desant.
Grunt,
Rozumiem, Wielkie Niebo. Uderzeniowy jeden może atakować.
Grunt, żebyśmy nikogo nie stracili. Okej, na razie spokój.
Mam tu kontakt.
Oj, i już jest pierwsi. Dobra, no na szczęście tylko dwójka, czyli... Yy, czyli nie jest źle. Kinga widzi obydwóch, ale strasznie małe szanse, że trafi któregoś. Yy, no ale spróbujmy.
Poprawiam celownik.
Niestety się nie udało. Yy, no to może jeszcze pójdziemy tu i zabezpieczymy te tyły, żeby nas od tyłu nie, nie zaszli.
Broń w pogotowiu.
To jest broń w pogotowiu.
Dobra. Miejmy nadzieję, że Kinga nie zostanie zabita w tej e, rundzie.
Rozkaz, wypatruję wrogów.
Dobra, przesunęli się. I co? Łączą umysły, okej. Więc ten jeden tylko będzie strzelał. I, I miejmy nadzieję, że nie trafi. Dobra, zrobił sobie wartę. Też tak można. Jakie szanse, że go trafimy? Znowu dwadzieścia osiem procent. To jest strasznie mało. Ym... Nie będę kombinował w tej misji, więc zrobię sobie run and gun i go załatwimy.
Zajmuję pozycję ogniową.
Mam nadzieję, że tam nikogo nie wypaczę. Jednego flankuję, powinienem go sto procent i zabić. Nie będę ryzykował w tej misji, więc yy, mógłbym się bawić w pojedyncze zabijanie, jakieś takie e, rzeczy robić. Podbiegłbym sobie tutaj, ale nie wiadomo, co tam zobaczę. Hmm. Dobra, spróbujmy.
Widzę wroga.
Uuu, tym razem aż ich trzech jest. To już jest gorsza wiadomość.
Próbują nas oskrzydlić.
Zerkajcie na skrzydła!
Ile mamy tutaj szans? Yy, sto procent! Wow! Super. A tu trzydzieści sześć. Yy, z tym, że ten jeden nam tutaj tak troszkę blisko podszedł. Dobra. Podejdziemy na razie tu. Myślę, że powinniśmy tego flankowanego zabić. dziewięćdziesiąt osiem procent, więc Są spore szanse i wykorzystane. Teraz tego też powinniśmy, bo to jest sto procent.
Wróg zlikwidowany.
Połowa plan, połowa yy, naszej misji wykonana.
Wypatruję wroga.
Zobaczymy, co, co nam dalej przyniesie tutaj los. O, a ten sektoid się gdzieś schował i go nie widzimy nawet. Dobra, idziemy tutaj z tej strony. Dalej go nie widzimy. Eee, podbiegnijmy tutaj. O kurde, dalej go nie widzimy. Zgodnie z tym, co mówiłem, nie ryzykujemy. Na, na razie się tutaj wstrzymamy w takim ułożeniu, w jakim jesteśmy.
Wypatruję nieprzyjaciół. Przeczesuję teren.
Eee, I mam nadzieję, że ten
Wypatruję wroga.
Przeczesuję teren.
sektoid nam gdzieś wyskoczy sam. Eee, dobra, schował się tam z tyłu i...
Zamknąć gęby. Coś tu jest.
Nie, jest, jest, wyszedł, wyszedł na szczęście. Dobra.
Chybiłam gnoja.
Ktoś go załatwił. <laughs> To się liczy. A, tak. Mam nadzieję, że tu nikogo nie wypaczę. Nie wypaczyłem. Mogę, mogę sobie przeładować spokojnie.
Przeładowany.
Tutaj też sobie przeładuję.
Prujemy!
Kinga podejdzie, też sobie przeładuję.
Prujemy!
Czyli w tej, w tej, w tej rundzie po prostu sobie przegrupujemy się tak, żeby mieć lepszą pozycję.
Mogę sypać dalej!
I zobaczymy, co tam nam przyniesie. Zabiliśmy ich pięciu, to jeszcze trzech zostało. Idzie bardzo dobrze w tej misji. I tak bym sobie życzył w każdej misji, żeby szło. Dobra, tutaj kogoś powinniśmy zobaczyć znowu. O, nikogo nie ma. Idziemy dalej.
Robi się gorąco.
Dobra, jest. Tam zabiliśmy pięciu, sześciu, siedmiu. To może być ostatnia grupka. Ale nie, bo, bo to jest bardzo ciężki. Czekaj, bardzo ciężki. Eee... Nie, ich będzie dziesięciu. To jeszcze jedna grupka oprócz tych powinna być. Biegniemy tutaj. Widzimy obydwu. pięćdziesiąt procent i pięćdziesiąt procent. Spróbujmy tego z tyłu. U...
Papa.
I się udało. Eee, Kinga któregoś widzi. Mm, tego. czterdzieści osiem procent. No to nie jest zbyt, niezbyt dużo. Zobaczmy, czy Run and Gun może zrobić jeszcze... E... A może już zrobić.
Dobra, tylko że Madzia tym run and gun nie, nie będzie miała nigdzie żadnego miejsca, żeby się schować. A to nie jest dobre. Spróbuj, Madzia, znaczy nie Madzia, tylko spróbuj, Kinia, go załatwić. Ojejku, nie, nie trafiłaś.
Cel nadal stoi.
Troszkę się boję, żebyś nie była ranna przypadkiem. Mm. Dobra, zbliż się, Madziu, do tej akcji. O, musimy ci założyć yy, czapeczkę, bo widzę, że nie masz.
Przeczesuję teren.
No i zobaczymy, zobaczymy, co on zrobi ten jeden satelit. Fajnie by było, jakby się wycofał.
Tracą pozycję za pozycją!
Dobra, troszkę się wycofał. Ależ próbuje strzelać.
Nic mi nie jest.
No, na szczęście nie trafił. Gdzieś jest jeszcze jedna grupa, więc yy, muszę też troszkę ostrożnie to zrobić. Dobra, tego załatwimy.
Zajmuję pozycję ogniową!
Ma, Madzi w, w tym odcinku.
Mam tu kontakt.
Uuu, no, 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 no. Zrobiło się niedobrze. Zrobiło się bardzo niedobrze. Bo Madzia jest w tym momencie fatalnie ustawiona. O ile, o ile pierwszego zabiję, no to jeszcze tam zostało nam trzech, do których jesteśmy źle ustawieni. No dobra, ale to nic strasznego. E, może coś się nam uda zrobić. Rakieta raczej nie doleci aż tak daleko, prawda? E, no nie, nie, niestety. Mm, hmm. To Kinga podbiegnie za pełną osłonę. Widzi jednego, ale nie może strzelić, bo to było już po run and gun. Mm. Kurde, boję się, żebyśmy Madzi nie stracili w tym odcinku, bo jest naprawdę fatalnie stoi. Eee... A rywale sflankują ją na pewno. I nie mogę już nią nic zrobić. Niestety. Dobra, podbiegnijmy za pełną osłonę i liczmy, że Madzia przeżyje tą mm, rundę. Tutaj coś wybucha, jakiś samochód. No i czekamy, co zrobi ta trójka. Jest dobra wiadomość. O nie, nie dobra wiadomość, bo ten co akurat myślałem, że w drugą stronę będą się łączyli. Ten wychodzi. Jest, tylko warta, tylko warta.
Ale ten strzela.
Nic mi nie jest.
Jest, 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 jest. Madzi się jakimś cudem udało o, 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 obronić. Teraz tak, czy tam doleci rakieta jakimś cudem? Mm, niestety, niestety. Chyba że tu. Mam nadzieję, że ich o, tutaj ta rakieta sięgnie. Obydwóch. Jest!
Poszła!
W tym momencie załatwiliśmy i został nam ostatni. Madzia już run and gun nie może zrobić. O kurde. Mm. Tutaj nigdzie się Madzia nie może schować, więc pójdzie za pełną osłonę. Po prostu.
Wypatruję wroga.
Został ten jeden. Tutaj też na razie nie możemy się nigdzie przemieścić w lepsze miejsce. Ale podejdziemy za samochód. Może będziemy go stąd widzieli. O jest, widzimy go. I pięćdziesiąt procent. No to Grze-, Grzesiu, wierzę w ciebie. Załatw go. Aj, Grzesiu.
Cholera, pudło!
Ym, musimy jeszcze jedną turę poczekać. O, ale to tylko osiemnaście procent. Chyba żebym z pistoletu spróbował. To jest pięćdziesiąt, ale raczej nie zabiję go z pistoletu. No ale spróbować można. Przez ścianę strzelam.
Cel nadal stoi.
No fajnie, fajnie. Mam nadzieję, że w tym nowym dodatku to poprawią. Uaj! Grzesiu jest ranny. Będzie, będzie w szpitalu. Ale w tym, w tym momencie powinniśmy go załatwić, tego ostatniego sektoida. Wybieramy się na wycieczkę.
Już ja ich dopadnę.
Jadzia sobie zabije pierwszego e, obcego w tym odcinku. Tylko nie pistoletem. Spróbujemy go z shotguna. sto procent nie żyjesz.
Już nie będziesz kozaczyć.
Pięknie. Dziesięciu,
Kolejny dzień, kolejna udana operacja.
dziesięciu obcych, wszyscy załatwieni. Great! No, jeden ranny, więc misja prawie, prawie e, perfekt. Szkoda na Grzesia. Niestety nic nie mogłem zrobić, żeby go... Znaczy mogłem, mogłem po prostu zostawić go za tą pełną osłoną i liczyć na to, że e, dziewczyny sobie poradzą podbiegając. No ale Grzesiu, mam nadzieję, że wybaczysz te trzy jednostki życia. Pójdziesz do szpitala, tam nie jest tak źle. Rosja nas panikowała, przecież Rosja miała tylko dwie, dwa punkty paniki. Albo ja złą misję wybrałem. Czekajcie, czekajcie, to trzeba sprawdzić.
Dostępna jest nowa... O, o, szkoła oficerów. Mamy awanse, tylko Jadzia nie awansował. dziewięć dni aż? Grzesiu. Grzesiu, co, co, co z tobą? Ym, no trudno, ale przynajmniej awansowałeś na stopień kaprala. Ym, później Magdalena będzie naszym ofensywnym czy defensywnym? Madzia będzie def- ofensywnym naszym assaultem, bo dobrze jej to szło. No i Kinga dostanie dodatkową rakietę. No i super. Na razie idzie bardzo dobrze.
Pamiętaj, będziemy cię obserwować.
Nie, dobrą misję wybrałem. To czemu ta Rosja jest... Aha, bo to na całym kontynencie się panika podniosła. Aha, chyba że tak. Ile mamy do rady w ogóle dni? piętnaście. To może jeszcze zdążymy tam satelitę wysłać, żeby to troszkę uspokoić. Yy... Mamy nową instalację, pasowałoby ją wybudować. Szkoła oficerów. No dobra. To tutaj wybudujemy szkołę oficerską. Nieźle. Teraz tak. Tu bym kopnął, czy jeszcze nie w tym momencie? Muszę się zastanowić. Fajnie, że mamy dużo dziur już wykopanych. Będziemy mniej kasy, będziemy mniej kasy wydawali na to. Eee, generator by można było zbudować. Tylko że musimy się zastanowić. To jest sześćdziesiąt, więc zostanie nam siedemdziesiąt. Eee, na pewno trzeba będzie Aquifera zbudować. Yy, moc też by się przydała. Ile w ogóle przekaźnik te, satelit? pięć mocy bierze. Okej, okej. To na przekaźnik jeszcze w tym momencie mamy. Mm. Na przekaźnik mamy, czy trzeba budować już ten generator? Na razie się wstrzymajmy, na razie się wstrzymajmy z tym, z tym. Wystarczy, że tą szkołę oficerską zamawiamy. To jest krótki odcinek, więc może zobaczmy, co się nam dalej nas czeka. E, fragmenty broni, super. E, super. Czyli będziemy mieli, mogli skopa robić. E, to się przyda. Teraz u, miotacz hukowy.
Spodziewałam się, że to będzie priorytet naszych badań, dowódco.
Wow!
Natychmiast zacznę przydzielać zasoby do tego projektu.
Aż dwanaście e, dni? Uuu, to troszkę dużo. Co będziemy dostawali w Azji? W Azji będziemy dostawali jednego technika. Czyli pasowałoby nam taka misja, jak przed chwilą mieliśmy, na którą nie, którą nie poszliśmy z czterema technikami, żeby już na początku następnego miesiąca dało się budować, e, dało się budować e, satel-, no, przekaźnik satelitarny.
Mam, mamy cele na obcych, ale nie mamy jeszcze Arcflowera na...
Cela dla obcych jest już ukończona.
Dowódco, nasze satelity są gotowe do wystrzelenia. Czekamy na rozkaz.
To jest do, dobra wiadomość.
Mamy połączenie z Radą, dowódco. Przełączam na ekran.
Dobra. Yy, następna misja będzie znowu ciężką misją, bo będziemy mieli misję, yy, w której dostaniemy żółtka, jeżeli ją wykonamy. Jeże-, jednak to będzie już w następnym odcinku. Dziękuję Wam za ten odcinek. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.